Bardzo duży nacisk kładziemy na wyposażenie naszych strażaków i wyszkolenie, zwłaszcza z uwagi na otwarcie portu na Martwej Wiśle, który jest kluczowy dla funkcjonowania rafinerii gdańskiej i całego zakładu Orlenu. Zakupiliśmy wiele wozów bojowych, które chronią infrastrukturę krytyczną tejże rafinerii. Zakupiliśmy również nowoczesną, supernowoczesną łódź, która była projektowana pod nasze dyktando w Polsce do zabezpieczenia portu. Postawiliśmy duży nacisk na wyszkolenie naszych strażaków. Jesteśmy przygotowani na sto procent na otwarcie tego portu, co się stanie za chwilę.
Terminal na Martwej Wiśle myślę, że tutaj stanowi jedną z najważniejszych inwestycji w Trójmieście. Rozpoczęliśmy inwestycje w styczniu dwudziestego drugiego roku. Przez ten czas powstało nabrzeże o długości trzystu osiemdziesięciu metrów, wyposażone w dwa stanowiska przeładunkowe, po cztery ramiona nalewcze na każdym. Jedne, można tutaj nadmienić, że te ramiona są jedne z najlepszych w Europie. Dodatkowo są to ramiona dwukierunkowe, czyli możemy eksportować i importować produkty. Dla bezpieczeństwa tutaj procesowego możemy importować produkty biokomponenty do produkcji biopaliw i też możemy eksportować produkty, na przykład oleje bazowe grupy pierwszej czy grupy drugiej.
W chwili obecnej jesteśmy już na końcowym etapie naszej inwestycji, którą prowadzimy już prawie dwa i pół roku. Możemy powiedzieć, że prace, wszystkie prace budowlane, instalacyjne, technologiczne zostały już do tej pory zakończone. Od ostatnich kilku tygodni zajmujemy się testowaniem, uruchamianiem i sprawdzaniem poprawności działania no, wysiłków naszej dwuipółrocznej pracy. Potrwa to jeszcze kilka najbliższych tygodni. Dotyczy to zarówno instalacji technologicznych, czyli przesyłu substancji ropopochodnych, biokomponentów ze statku na rafinerię oraz w drugą stronę z rafinerii na statek, a także to, o czym słuchaliśmy dzisiaj na konferencji, czyli samych systemów P P O S H. Wybudowaliśmy całkiem innowacyjne, jeżeli chodzi o nasz rynek, instalacje stałego gaszenia. Cztery wieże jedenasto i pół metrowe z działkami wodno-pianowymi, które pozwolą dbać o bezpieczeństwo ładunków przesyłanych na statek i samego statku, a także pomostów przeładunkowych, instalacje zraszaczowe, systemy sygnalizacji pożaru. Zmierzamy ku końcowi. Wszystkie testy pokazują, że w drugiej połowie tego roku będziemy razem z inwestorem gotowi, żeby wykonać już uruchomienia na gotowych produktach i zawitać do naszego terminala pierwsze statki, no i przygotowywać się na kolejne inwestycje.